Witam serdecznie na kanale Cudeńka dla Domu i mam tutaj dzisiaj taką niespodziankę. No i chciałbym od razu zaprosić do prezentacji z kamerzystką Justynką i z prowadzącym Arturem.
Arturem.
Justynka śpi już. Kochani, co? Zapraszamy, od razu, od razu zapraszamy. A, jeszcze momencik.
No, no, najważniejsze.
Mamy tutaj takie piękne cudo. Cudeńko pierwsza klasa. No, stan, jak to mówię, igła. Poczekajcie do końca.
Ale, ale nie zdradzaj.
Ale nie zdradzę, co to jest.
Ale, ale, ale nie.
<laughs> ale, ale tak, dobrze. Zapraszam na stoliczek ładnie. To cudeńko będzie w trakcie.
Od tego zaczynamy?
Tak, od tego. No i zaczynamy sobie trio.
O, grubo.
Ale nie, bo potem nie będę wiedział.
Gdzie masz?
Dobrze, to cudeńko sobie zostanie.
Dobra.
Trio Lettin, tak jak po kolei najpierw sobie ładnie przygotowaliśmy i spisaliśmy sobie tu wszystko. Jest to piękne trio Lettin. To w ogóle wygląda super, nie? Pięknie to jest zrobione. Takie złoto-kobaltowe, nie? Tak, koloru, nie?
Mhm.
Tak wygląda pod spodem. Prawdziwy kobalt, kochani. Lettin. Talerzyk.
<laughs> Z pakowania jeszcze zostało się.
Coś tu się muszę tam... Wygląda pięknie. Stan idealny. Trio Lettin. Tak jak zawsze, kochani, wpisujemy w komentarzach Trio Lettin i cenę. Zawsze tą cenę. Dziękujemy, że wszyscy się do tego stosują pięknie, tak żeby każdy widział, żeby każdy y, widział po prostu, że jest cena, że ktoś to kupuje i fajnie jest.
Tak.
W komentarzach wpisujemy Trio Lettin czterdzieści pięć. Dobrze. Yy, to tak, kochani, teraz następna piękna rzecz. Mały mleczniczek.
O, minęłeś, ja tam widzę. O, minęłeś coś.
<laughs> Bo ja mi się podoba ten ładny, piękny mlecznik. Złocenia, niewytarte, stan idealny. Sygnowanko Justynka, mam nadzieję, że okularów nie potrzeba. I co pisze?
Oskar.
O, jak pięknie.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Piękny mleczniczek, takie róże.
O, no.
No kochani, wpisujemy mlecznik dwadzieścia. Dobra, puzdereczko. Takie piękne puzdereczko. Jak widać, puzdereczko Wam zmierzę. Chyba były, mieliśmy już takie puzderko. osiem centymetrów, siedem i pół szerokości.
Mieliśmy, ale
Piękne róże. Kochani, to jest Arzberg. Jest to bardzo stara niemiecka porcelana. I puzderko jest w stanie igła. I to puzdereczko jest za jedyne dwadzieścia pięć złotych. Wystarczy wpisać.
na płatki do makijażu akurat, powiem ci, bo sprawdzałam.
Sprawdzałaś? <laughs> Coś ty. No i pięknie. No, to Justynka ma tu jeszcze porcelanowe jabłuszko.
Jabłuszko!
Porcelanowe jabłko, jabłko, przepraszam. Jabłuszko szesnaście złotych, kochani. Takie ładne porcelanowe jabłuszko. Pięknie, Justynko, pięknie widać, żebyśmy sobie nie nagrali znowu tak, jak żeśmy nagrali, nie?
Pięknie.
Pewnie nie jedna osoba się z nas śmiała, ale pomyłki się zdarzają.
Ojej, pomyłki się zdarzają.
Źle po prostu z, zmontowaliśmy film.
No to było na szybko.
Zdarza się. Dobrze, świeczniczek dyszka.
Taki mały świeczniczek, malusieńki, widać jak moja ręka. Co tu mierzyć ten świecznik, to raczej chyba nie ma sensu. osiem szerokości, siedem wysokości. Damy parę tych świeczuszek, dorzucimy do, do tego. Piękny w serduszka, no na stolik romantycznie. Świecznik dziesięć. Wazonik mini. Jest to taki ładny, mały, piękny wazoniczek. Śliczny wazonik.
No, pokaż.
Stan idealny. Tu była jakaś naklejeczka, ale to tam sobie ktoś czyści, jak ktoś będzie jego nabywcą.
Ptaszki, no.
<clears throat> I tu jest wazonik Hutschenreutha. Dobrze.
Mhm.
No i wazonik dwadzieścia pięć, kochani. Dobrze. Tutaj od razu rzucam <laughs> na stoliczek napast, nap, napastnik, ja to na to mówię, a to jest naparstnik, nie?
Ptaszkiem, naparstnik. Jak?
A ja mówię napastnik.
Naparstnik.
<laughs> Naparstnik, napastnik, kochani, dziesięć złotych.
Napastnik?
Z ptaszkiem, bez sygnowania. Fajna cena za naparstnik.
Czekaj, jaką ty ostatnio to nazwę wymyśliłeś, że kazałeś mi powtarzać?
Jaki cajt?
Nie.
Yy, nie wiem, kotuś, nie pamiętam. No i co? No dobrze.
No i?
Yy, kochani, następne przedmioty przed nami są to trzy talerzyki kolekcjonerskie. To są na, na razie ostatnie talerzyki, które mamy na stanie. Jest to napisane Weihnachten, Święta Bożego Narodzenia. Talerzyki w stanie igła. Tale, je, ta, każdy talerzyk po dwadzieścia pięć złotych. Wystarczy wpisać talerzyk tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa dwadzieścia pięć. Jeżeli ktoś chce osobno. Ten jest talerzyk tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, także dwadzieścia pięć i talerzyk tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Talerzyki są w stanie jak nowym, bez zadrapań, bez niczego.
Nie.
W stanie igła, jak ja to mówię, można powiesić Berlin.
Jak igła.
No, no, chyba że ktoś chce trzy od razu, to wpisać kupuję trzy talerzyki siedemdziesiąt pięć. Bardzo ładne te talerzyczki, naprawdę piękne.
Mhm.
Co my tych talerzyków mieliśmy, nie?
Ten jest ładny, ten na tym.
Pani, nasza kochana Ewuniu, pani wie, która, do której pani mówimy. Pani to chciała talerzyczki, ale my nie mamy tych dat, co pani by chciała. Może nam się kiedyś trafią. Mamy na kartce spisane, będziemy szukać, nie?
Będziemy szukać.
No dobrze, kochani, to tak, to co? To potańcóweczka na stole tutaj z tą porcelanką. Piękna waza, waza taka ładna, śliczna, przepotwornie ładna.
Czekaj, ja pokażę.
To jest ten, kochani, Villeroy Boch. Proszę bardzo, piękna waza. No, bomboniera można powiedzieć. Szerokość tego, po tej poezji to dwadzieścia dwa centymetry, wysokość szesnaście i pół. Co tu jeszcze mierzyć?
Bardzo ładny.
Wzór cebulowy, stan igła. Kochani, waza jest na licytacji od stówki. Licytujemy od stówki, przebijając o pięć złotych.
No, prosimy się śledzić komentarze, czy ktoś tam coś przebił, czy nie, czy w ogóle ktoś zainteresowany taką wazą jest.
Tak.
W każdym razie bardzo warto, cena to jest w ogóle naprawdę śmieszna za takie cacuszko. E, no i co, kochani, e, licytacja do soboty, przepraszam, do niedzieli do osiemnastej. Licytacja do niedzieli do osiemnastej, no bo jutro jest sobota. A my się ciągle mylimy, nie?
No, za szybko to leci.
Cieloki takie. Dobrze.
Cieloki.
Cieloki takie. No dobra, talerzyk.
Mhm.
Mhm. To co, to ten tutaj dziękujemy mu bardzo za tą piękną wazę. No i tutaj mamy taki talerzyk z dzidziurkiem.
No, ale przytrzymaj tam, gdzie jest.
Talerzyk. Mhm. Tu proszę zwrócić uwagę, to jest istotne, to jest ważne, jest to talerzyk bardzo stary, kolekcjonerski z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, Rosenthal. Tu takie koślawe, pewnie sobie ktoś tak zrobił. Jest to talerzyk, który można powiesić na ścianę, deserowy, dwadzieścia jeden centymetrów szerokości. Talerzyk jest za sześćdziesiąt złotych. Ma malutkie uszkodzonko. O tym pokazujemy. Jeśli komuś to nie przeszkadza, może talerzyk powędruje do kogoś i dostanie drugie życie. To, że jest lekko uszkodzony, nie znaczy, że trzeba go wyrzucić i w ogóle. Owszem, tak?
Mhm.
Można dać drugie życie takiemu talerzykowi.
Oczywiście.
Ja uważam, że piękny talerzyk, ma sto dziesięć lat. No, co tu więcej oczekiwać? Za sześćdziesiąt złotych? Jak za darmo. Jeśli ktoś wie, ile taki talerzyk kosztuje, to na pewno, na pewno się ze mną zgodzi, że to jest naprawdę bardzo dobra cena.
I na pewno nie straci.
No, dokładnie. Dobrze, talerzyk sobie wędruje tutaj z nami przez góry i lasy i wyląduje na emigracji z nami.
Mm. Na emigracji.
No. <laughs> Kochani, teraz tutaj cacko nad cackami. Justynka trochę powie, bo ja ciągle zdzieram gardło, a Justynka tu se siedzi i sobie haha i se...
A, ale ja trzymam. No. Dobrze, macie tutaj trio, bardzo ładne. To jest Chodzież. Uuu, po prostu nie mogę z tym poradzić. Proszę bardzo.
Poszedłem się na spacer. Tak, jest to trio Chodzież. Bardzo ładne. Może majgnę tak, będzie lepiej wyglądało.
No, pokazałam.
I wezmę, ściągnę, bo jest taki stan, że po prostu petarda.
O.
Yy, tak, trio jest sygnowane Chodzież. No piękne, nic nie powycierane w ogóle.
Nic.
Kochani, stan igła u mnie znaczy naprawdę, bo perfekto.
Idealnie.
Trio jest na licytacji od złotych sześćdziesięciu. Trio jest na licytacji od sześćdziesięciu złotych, kochani.
A ja zrozumiałam od złoty sześćdziesięciu.
Licytacja do niedzieli. A, bo tak na odwrót powiedziałem. Od sześćdziesięciu złotych, kochani, trio yy, do niedzieli można sobie to trio wytriować, wylicytować, nie?
<laughs> Trio.
Dobrze, jedziemy. Trio Schumann tutaj na, na nas czeka.
No, drugie masz tam.
Tu jest też takie trio Schumann.
Mhm.
Bardzo dobra niemiecka firma.
Czy tam wykonawca. Takie ładne trio Schumann. Widać.
Bardzo ładnie.
No, ładne trio, ale zrobiliśmy wam fajną cenę.
Mhm.
Trio Schumann czterdzieści. Pam param. Teraz taki kubeczek. Stara niemiecka porcelana. Właściwie ceramika. <laughs> Nie, czekaj, to jest, to jest ceramiczka. Ceramika, ceramika G D R.
Ceramiczka. Mhm.
G D R. Jest tu gdzieś yy, widać G D R. Czekaj.
No, ale bardzo, o, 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 o. No, G D R.
Jest G D R. Bardzo ładny. Tak jak widać, fajny, śliczny.
Z takimi polnymi kwiatami, no nie?
Długość szesnaście, no, wysokość dziesięć. Piękny, piękny, takie wypukłe trochę te kwiatki są.
Polnymi.
Kubek, można po prostu wpisać kubek. To może być jako sosjerka, może być jako mlecznik. My po prostu prosimy, wpiszcie kubek szesnaście.
Tak.
Kubek.
Moja babcia w takim kwaśnym, kwaśną śmietanę robiła. Tak? Dobrze mówię?
Co ty gadasz? No, smaku, smacznego.
No tak, w takim kubku.
Dobrze. No smaczna śmietanka.
No.
Kochani, jedziemy dalej, lecimy dalej. Piękna. Oczywiście znowu piękna sosjereczka.
Sosjerka.
Pięknie w ogóle wygląda ta sosjereczka.
Mhm.
Tak ładnie obrócę tutaj.
O.
Pięknie wygląda, pięknie, teraz pokazuję.
O. Tak.
Bardzo ładnie. Stan igła, jak ja to mówię.
W zwolnionym tempie.
I proszę bardzo, Villeroy Boch.
Mhm.
Sosjereczka, długość dwadzieścia sześć, a wysokość dziesięć. Sosjerka Boch sześćdziesiąt. O kurczę. No i co? <clears throat> Jak już taka sosjerka, to tutaj połóżmy różę porcelanową. Porcelanowa róża ostatnia.
Ostatnia mamy.
Tak wygląda pod spodem. No, piękna róża, kochani, bardzo ładna. Róża dwadzieścia pięć. <clears throat> No, a tu jest róża.
U nas chyba pani Danielka, tak? Kupiła.
Pani Daniela, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy. I wszystkich pozdrawiam.
Wszystkich pozdrawiamy w ogóle. Bardzo serdecznie. Róża dziewięć. A tu taki kielich dziewięć wysokości, osiem szerokości. Kielich wiatraki. Nawet jakieś tam sygnowanko. To jest na pewno holenderska. Holenderski wyrób.
Mhm.
Sporo mamy tych, tych pierdółek mieliśmy i w ogóle. I kielich dziesięć. Kurczę, no. <clears throat> To jak już jest kielich, to taka buteleczka tutaj koło kielicha zostanie. <laughs> Buteleczka.
<laughs>
Mieliśmy taką y, niebieską, a ta no szesnaście centymetrów wysokości buteleczka, pięć złotych.
Niebieską. Mhm. Tak jest.
No. Kochani, to jest tak, tutaj teraz piękna sosjerka, nie? Jest to sosjerka Louis, ale zapomniałem kto. Dużo tego nie powiedziałem. E, Jest tutaj sygnowanko. To nie jest Meissen, żeby nie pomylić, jest S.
S jest.
No, jest to jakiś wykona-, jakiś tam wykonawca.
S jest. Z szabelkami.
My się tam wielce nie znamy, pokazujemy. Jak ktoś wie, to sobie może nabyć taką piękność.
Mhm.
Jest piękna, jest jakaś, jak to było kolekcjonerska, nie?
Orzeł.
Orzeł. No, jest, zobacz, teraz, teraz będzie...
Nie, to jest antyczne.
<clears throat> No, zobacz, jak to wygląda teraz ładnie, pięknie z boku. No, po prostu mega, nie? No i ten sosjerka jest na licytację, ponieważ może parę osób chcieć takie coś.
W kształcie, w kształcie orła?
No, w kształcie orła jest tylko.
Orła, tak. W kształcie orła.
dwadzieścia dwa centymetry długości, wysokości prawie siedemnaście, kochani. No jest piękna, naprawdę.
Jest kawał sosiery.
Stan idealny. Kawał sosjery. Sosjerka na licytację od pięćdziesięciu złotych będzie. Licytujemy do niedzieli do osiemnastej godziny, kochani. No i, i tyle. Kochani, jeszcze chciałbym poinformować, że, że nowe osoby, które zakupiły przedmiot, proszone są o kontakt z nami poprzez maila, który podany jest w opisie filmu.
I prosimy o zdecydowany, naprawdę zdecydowany yy, zakup.
No, jeżeli po prostu ktoś nie jest pewien siebie tego, to nawet po prostu, no żeby nie w ten sposób było, że ktoś zamówi coś, a potem się nie odzywa.
Bo...
My czekamy nawet długo czasami za kimś, nie ma w ogóle problemu, nie? Ale tak, żeby zdecydowanie nam napisać.
Ale żeby innych nie blokować.
Mhm. Tak, dokładnie.
Bardzo prosimy.
Pojemnik na kawę. Dobra, pięknie jest wszystko. Świat jest przepełniony różnymi ludźmi na tym świecie, dlatego jesteśmy, jak to się mówi, wyrozumiali. No bo trzeba być wyrozumiałym, nie?
Mhm.
No i tyle.
Ile na kaweczkę pojemniczek?
Pojemnik na kawę mamy tym, tym razem w mega fajnej promocji. No tu nawet coś jest, pojemniczek, nie?
No ja nie wiem, co tam.
Takie wieczko, kafe, takie, aha, od razu zaznaczam, że jest to, to nie jest u-, u-, ułamane czy coś, korek po prostu jest taki już pewnie od starości, nie?
Taki jest korek.
Zamyka się ładnie. Wysokość czternaście, szerokość dziewięć i pół. Pojemnik na kawę dwadzieścia, kochani. Był w promocji, też promocja dla, dla Was, kochani. Jak my mamy coś fajnego w jakiejś fajnej cenie, no to wiadomo, że też zrobimy tą cenę fajną, niższą, nie? No, teraz tak, taki, taka ład-, ładny mm, kubek. Taka ładna, taka, o, taki ładny kubeczek. Nie wiem, co to za kwiatki są. Kubek w kwiatki można wpisać, bo tam coś też było kubek, żeby nie pomylić. Sygnowanko Weisswasser. No fajny, nie? Taki ten kubeczek. O, cyk, oj, przepraszam.
Fajny, nie taki duży, no nie ten kubek.
No, kubeczek dwanaście.
Kochani, następny piękny wazon, który u nas pierwszy raz zagościł. Tak, mieliśmy takie dwa, ale jeden sobie tam już upatrzyła jedna pani i bardzo ją oczywiście pozdrawiamy. Tutaj jest drugi piękny taki wazon. No, stan idealny. Dwa takie mieliśmy, cacuszka ładne. Kobaltowy kolor, dwadzieścia jeden centymetrów wysokości, szerokość około dwunastu do góry tu w całości. Kochani, wazonik kobalt, wpisujemy wazonik kobaltowy. Tu jakieś było przyklejane coś. To tam sobie można bawić się i odklejać. Yy, <laughs> wazonik kobaltowy pięćdziesiąt pięć. No, jak wazonik sobie tak stoi, to niech sobie stoi, nie?
Piękny.
To tu będzie jeszcze karaweczka. Chyba troszeczkę jeszcze jest tutaj wody, bo było mierzone. zero przecinek cztery pojemności.
No.
Piękna, potężna karawka. Prawie koło kilograma.
Ciężka. No.
Karawka wysoka, dwadzieścia pięć centymetrów. Brzuszek tutaj, no taka grubaśna sobie, fajna jest. Ma jest taka, to ucho ma takie tu w ogóle, no w sensie ten uchwyt, no bardzo ładny, nie? Ta kuleczka tak samo, no mieni się.
Mhm.
No jest, kochani, tutaj nie będę pukał o tym, bo za chwilę to już będzie wielce przeszkadzać. Mniejsza o to. <laughs> Chodzi o to, że po prostu staram się też pokazać tak jak potrafię, że to jest kryształ. Kryształowa karawka pięćdziesiąt pięć złotych, taka wielka. No dobrze, następna rzecz, nie? Kuferek, Justynko.
Mhm.
Yy, kuferek, kochani, taki ładny, piękny kufereczek. Śliczny, otwieranko na jakieś skarby.
Piękny.
Fajna robota, nie? To musiał się ktoś przy tym naprawdę napracować, nie?
Mm.
Żeby to tak ładnie to złożyć, zbić.
Kupę pracy.
Kupa pracy, zawiaski.
Mm. Taka malutka, nie?
No, retro takie na stare, znaczy retro, nie retro, nie? Yy, kuferek dwadzieścia pięć. No i Justynka tutaj jeszcze ma termos. A, ten kuferek jeszcze zmierzę, żeby tak było o, yy, zasadowo.
Zasadowo.
siedemnaście i pół centymetra, kochani, kuferek. No wysokość za cztery. Długości, taki piękny kuferek dwadzieścia pięć złotych. A tu przed kuferek sobie wejdzie taki ładny termosik. Termos ma, jest na dwie herbaty, nie? Sprawdzaliśmy, ile wody na dwie herbatki, dwadzieścia trzy centymetry wysokości. Stan nowy. Tak wygląda kuferek. W środku sitko, to jest nowe.
Ma nawet sitko.
Nic tutaj nie było używane w ogóle. Yy, I co ja gadam, kuferek, termos. Termos piętnaście. Wkłada się ładnie siteczko i cyk, i się zakręca.
Mhm.
Pięknie trzyma wszystko. Nówka cewka. Jakie to? Miseczka sześć. Miseczka na musli. Taka miseczka, może która idzie swojego właściciela. Piękna miseczka. Stan bardzo dobry, piętnaście centymetrów szerokości. Miseczka sześć złotych.
Smakosza y, płatek.
Smakosza płatków. Płatek, no dokładnie. Kochani, talerzyk z kurką też już kiedyś był u nas.
Kogucikiem.
Kogucikiem kolejny, dziewiętnaście centymetrów szerokości. Piękny talerzyk, stan idealny, bez uszczerbien. Nawet sygnowanko jest tutaj takie.
Furstenberg. Nie mam pojęcia dokładnie, co to za jest sygnowany. Talerzyk jest za osiem złotych. Jakie? Dwie flądry za dziesięć?
Flachy.
Aha, flachy, Justynka.
<laughs> Flacha.
Justynka, jak ty tak możesz tutaj o flaszkach mówić?
Daj flachę.
Dobra, kochani, takie buteleczki, wszystko razem, jak będzie ktoś chciał. Butelka półlitrowa z takim zamykaniem fajnym na jakiś likier. Butelka, butelka zero siedem też z takim zamykaniem ten. Jak to się tu otwierało? O, tu się tak ładnie otwiera.
Tak, no.
Tu wszystko jest w pięknym stan, to nie jest jakieś używane dziadostwo, za przeproszeniem, tylko bardzo ładnie to wygląda. Proszę zobaczcie, o, buteleczki, nie ma uszczerbien, ładnie się zamykają.
Mm.
Widzicie, kochani, staram się nawet przy takim pierdołkach ładnie to Wam pokazać. Tak samo pojemniczek z taką gumeczką, nie wiem, na cukier, na kawę, na herbatę, na co chcecie. I można wpisać pojemniki dziesięć złotych. Te trzy sztuki za dziesięć. Może się komuś w domu przydadzą, a dlaczego nie?
Oczywiście, dlaczego nie?
Dołożymy do paczki i tyle. Pojemniczki, dyszkę. No to co, Justynko? Jeszcze tam mamy czas?
I jeszcze bucik masz, tak?
Mhm, dobrze. Bucik, tak samo holenderski bucik, kochani. Pikny bucik, czternaście centymetrów długości. Na... <laughs> Oczywiście bucik tutaj sygnowany. Jeszcze nawet jak widać jakąś tutaj metkę.
Metka nawet.
Bucik, kochani, gdzieś, prze, prze, gdzieś mi ten bucik uciekł. Bucik jest za dwadzieścia złotych. Bucik,
Masz na samej górze masz. Czwarty albo piąty poziom.
bucik dwadzieścia. Taki ładny bucik we wiatroki. O. Kochani, kolejne fajne przedmioty. Są to takie piękne talerze, głębokie talerze.
Talerzyki. Talerzyki głębokie.
<laughs> Tak, głębokie talerze do zupy. Przepraszam, zapatrzyłem się na Justynkę. Yy, I tak, tutaj sygnowanko. Pięknie, stan igła, niepowycierane. Pięknie tutaj widać ranty złote. Dlatego tak ustawiłem. sześć sztuk, kochani, trzydzieści osiem złotych. Praktycznie wychodzi sześć złotych za talerzyk. To jest naprawdę fajna cena za takie ślicznotki, nie?
No pewnie. Hmm.
Piękne talerzyki. Mówię, stan igła, trzydzieści osiem złotych. Talerze głębokie, talerze w róże można wpisać trzydzieści osiem złotych, żeby zawsze te, y, tą cenę wpisywać, nie? Jeszcze coś takiego tutaj mamy. Jest to taki dzbaneczek. Y, dzbaneczek ma swoją małą wadę. Jest tutaj lekko ukruszony, nie? Tutaj lekko ukruszony. E, proszę bardzo. Tak wygląda ładnie, ale jest piękny.
Jest to angielski.
Może komuś to nie przeszkadza.
Może komuś to nie przeszkadza, że tu jest takie, dlatego spróbujemy dać mu drugie życie jeszcze.
Mm.
Ale tak jest, tutaj jest piękny, nie? No taką sporą herbatkę można sobie zrobić z, do, z małą dolewką. Tak więc dzbaneczek jeszcze nawet zmierzę. osiemnaście długości i dziesięć wysokości. Albo na dekorację. No śliczny jest, nie? Wystarczy wpisać dzbanek angielski dwadzieścia złotych, kochani. No i dobrze. No to zapraszam teraz do tego cacuszka, nie? <laughs> To dzisiaj przywieźliśmy, kochani.
No.
Dzisiaj z nami to przyjechało, no coś pięknego, nie? My po prostu uwielbiamy takie piękności. Normalnie aż brzmi, nie? Ta róża jest ogromna.
Aha.
No i co, pokażę sygnowanko.
Ta, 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 ta.
Justynka powie.
No.
No Justynko?
Rosenthal.
Bardzo ładnie. To po co, co? Lecimy z tym na dół. Na razie tu postawimy. Ja sobie zrobię troszkę miejsca.
Ona jest ogromna.
Jest ogromna, tu nie ma żadnych przetarć.
Piękna.
Jest to po prostu stan igła. Jak się przypatrzeć pod światło, jak się przypa-, przy, tak samo, nie, nawet tutaj zadrapań nie ma.
Nic.
To po prostu musiało ładnie sobie leżeć i sobie kwitnąć.
W witrynce, no nie?
Kochani, trzydzieści trzy centymetry długości, osiem wysokości. No, prawdziwe cacko. I ta pi-, tak, ta piękna, nie wiem jak to będzie, misa, patera, nie?
A pokażę od spodu jeszcze. Bo ona ma a, taką postawkę.
Można napisać patera Rosenthal, licytacja dwieście.
Patera.
Kochani, od dwustu złotych jest licytacja. Tu jeszcze jest takie złocenie. No jest czaderska.
Piękna. Rzadkość jest. Naprawdę rzadkość.
To jest naprawdę takie cacuszko ładne. Tak jeszcze kiknij kamereczką tam. Tam stoi też cacuszko.
A nie wiem, czy zdradzać.
A to nie, to nie.
Ach, nie, nie.
Będzie widać na pewno, jak mówiłem, tam coś na zdjęciach, bo, bo bardzo mamy fajne nowości, patery w ogóle i tak dalej.
No, tutaj mamy dużo nowości.
Obraz nawet jest ręcznie malowany. Ach, będzie wszystko w najbliższych odcinkach. Wystarczy tylko zasubskrybować kanał, włączyć dzwoneczek, żeby przypomnieć sobie o nas, że jak, wy, jak tylko wyjdzie filmik, to zaraz yy, pojawia się u, u Was yy, powiadomienie, że jest filmik, że znowu cudeńka coś tam pokazują.
I możecie być bieżą- na bieżąco z nami.
Kochani, na bieżąco z nami, dokładnie. Yy, pamiętajcie, paczki można, mogą być otwarte, mogą leżeć miesiąc dłużej, nie ma w ogóle problemu yy, ze wszystkim. Jesteśmy bardzo yy, do dogadania się ze wszystkim. No, paczki pakowane są starannie, duże ilości folii bąbelko, bąbelkowej, styropianu wysyłane są z Polski. Paczkomatem dwadzieścia jeden złotych kosztuje paczka, tam zmieści się dużo rzeczy, mamy ogromne kartony, tam wysyłamy dużo też rzeczy.
Czasem z Niemiec do Niemiec, jak ktoś tam chce, nawet pocztą, jak komuś pasuje. Jak się zdarza nawet, że paczka jest przeogromna, to czasami pocztą, bo paczkomat nie, nie wejdzie ta paczka. Paczkomat ma swoje wymiary. Kochani, co jeszcze chciałem powiedzieć? Yy, dziękujemy Wam za, za subskrypcję, za łapki w górę, za miłe komentarze. Zapraszamy do współpracy z nami, jak ktoś coś by chciał, śmiało pisać. I nowe osoby, nowe kup, osoby kupujące, zapraszamy na kontakt z nami przez adres mailowy. Kochani, to wszystko na tyle. Zostańcie z nami i co? Łapki w górę!
Łapka w górę!